Patrzcie, kto powrócił! Wszyscy, którzy się cieszą, zostawiają łapy w górę! A, dobra, macie mnie w dupie, tak? Nie tęskniliście nawet za mną, no dobra. Nieważne, czy się cieszycie, czy nie, ja powróciłem i będzie się na tym kanale dużo działo, a na sam dobry start reakcja całego teamu BOT na moją pioseneczkę Brzydką Szesnastkę. Lecimy!
Rafaellox podobno Hot 16 nagrał, no to oglądamy.
Ja wiem, Smarty, że ty uważasz, że jestem najwybitniejszym raperem, natomiast to jest brzydka szesnastka, brzydka, nie hot, brzydka.
O!
Wow, z sugarem na traczku, no nie spodziewałem się, że to się kiedyś wydarzy.
Ale letnie klimaty to mi się podoba.
Natomiast lecimy w szczytnym celu, więc wszyscy łapy w górę! Hej! Sugarek niestety się tutaj wysypał i będę musiał lecieć sam, no to jest dzban, ale lecimy.
<laughs> Sugar, czemu żeś nie nagrał?
Siema, to brzydka szesnastka, ale ta tutaj nie będzie płaska. Łatwa ta laska, chce już buziaka.
Ale dobra, to było dobre, to było...
Nie powiedziała, że ma już chłopaka.
<laughs>
Wariatka, może pijaczka, w sumie nieważne, to nie wybranka. Zaraz maturka, krzyczy mamuśka, pewnie za rok będzie powtórka, o nie!
No właśnie, jak tam maturki poszły.
Tańczę i śpiewam tu na YouTubie, koronawirus nie można w klubie, więc siedzę sobie tutaj na dupie, 100 kafli mam tutaj w samej gotówie.
I no, ale mi się podoba ten klimacik, taki wakacyjny. <laughs> Co?
Liczy pieniądze księgowa tu mnie, sam tego nie robię, bo tego nie umiem.
Chłop, co za ile pieniędzy ma?
Wiem, jak się je robi i co za nie kupię.
Skąd wziął?
A przede wszystkim to strasznie lubię.
Ale kozacka szesnastka, naprawdę. Bardzo mi się tekstowo podobało, bardzo.
O, poproszę serduszka w komentarzach dla Smartiego, no bo tutaj docenił mój tekst, a naprawdę się bardzo starałem. Specjalnie wypiłem dwa piwka, żeby taki tekst napisać, więc no nie, nic za darmo, nic za darmo, no normalnie bym nie napisał tak dobrego tekstu, więc musiałem się napić i później poszło z górki, poszło z górki, a teraz lecimy z najbardziej perfidnym knutem na tym YouTubie.
Oj, sorry, sorry, sorry. <laughs>
Pierwsza sekunda przesłanego nagrania, a ten już beka, no co za knut.
Przepraszam, w ogóle za moje włosy są mokre.
Wow, z sugarem na traczku, no nie spodziewałem się, że to się kiedyś wydarzy.
Holy shit, jak wjechał! Jak wjechał!
Natomiast lecimy w szczytnym celu, więc wszyscy łapy w górę!
Ale ten...
Hej! Sugarek niestety się tutaj wysypał i będę musiał lecieć sam.
<laughs> Jazda!
No to jest dzban, ale lecimy.
Zgadzam się, to jest dzban.
Zbióreczka oczywiście w opisie, let's go!
W opisie.
Siema, to brzydka szesnastka, ale ta tutaj nie będzie płaska. Łatwa ta laska, chce już buziaka. Nie powiedziała, że ma już chłopaka. Wariatka, może pijaczka, w sumie nieważne, to nie wybranka. Zaraz maturka, krzyczy mamuśka, pewnie za rok będzie powtórka, o nie!
Będzie na 100%, jestem pewien, że nie zda.
Tańczę i śpiewam. No ja już oficjalnie po maturkach, no i raczej będzie powtórka za rok, no. Tu na YouTubie koronawirus, nie można w klubie, więc siedzę sobie tutaj na dupie, 100 kafli mam tutaj w samej gotówie.
Ja tak samo.
Liczy pieniądze księgowa tu mnie, sam tego nie pieniądze
Ty, co jest? Co jest?
Czekaj, patrz, ile pieniędzy ma. Ciekawe skąd.
Piszcie kodzik zjednoczeni w sklepie w Fortnite, no to dodam was do znajomych.
Ciekawe skąd.
Liczy pieniądze księgowa tu u mnie, sam tego nie robię, bo tego nie umiem. Wiem, jak się je robi i co za nie kupię. A przede wszystkim to strasznie lubię. Moje nominacje to Zakręt.
Co, już koniec? A gdzie jest ten cukier frajer?
No i na koniec jeszcze Taker.
Taker.
Pamiętajcie, że koronawirus dalej jest wśród nas, że nie...
A, za 6 minut mi dawał knut. Ty, ale załamany jestem. Gdzie jest Sugar?
No ja właśnie też zadaję sobie to pytanie, dlaczego on się nie dograł? Szczytny cel, wszystko fajne, a tutaj się nie dograł. Czemu, czemu, czemu? Powiedz mi, Sugar. 5000 łapek w górę i w końcu go kiedyś przekonam, żeby nagrał ze mną nutę. A my lecimy teraz z jego reakcją.
Niestety ja się nie dograłem, nie wyrobiłem się w czasie, nie za bardzo czułem klimatu.
No co ja ci, Sugar, powiem, bardzo słaba ta twoja wymówka. Wow, z Sugarem na traczku, no nie spodziewałem się, że to się kiedyś wydarzy. Natomiast lecimy w szczytnym celu, więc wszyscy łapy w górę, ej!
Kurczę, lipa, nie? Mogłem się dograć, kurde, szkoda.
Sugarek niestety się tutaj wysypał i będę musiał lecieć sam, no to jest dzban, ale lecimy.
<laughs> Szkoda, szkoda.
Siema, to brzydka szesnastka, ale ta tutaj nie będzie płaska.
Nie będzie.
Łatwa ta laska, chce już buziaka. Nie powiedziała, że ma już chłopaka. Co? Wariatka, może pijaczka, w sumie nieważne, to nie wybranka.
Taka chillowa, chillowa nutka wakacyjna, właśnie fajna, fajna.
Zaraz
Tutaj wakacje się zbliżają, także nutka jak najbardziej pasuje. I co? No tekst fajny, taki luźny mega, nie? I to jest spoczko, spoczko. Teledysk też taki tutaj na plaży jakiś ten. No spoczko, spoczko. Zobaczymy, co będzie dalej. Let's go.
maturka, krzyczy mamuśka, pewnie za rok będzie powtórka, o nie!
Oj, maturka jest.
Tańczę
Ciekawe, czy będzie ta powtóreczka.
i śpiewam tu na YouTubie, koronawirus nie można w klubie, więc siedzę sobie tutaj na dupie, stoka mnie mam tutaj w samej gotówie. Liczy
Ło, ale hajsu, gruby hajs.
pieniądze księgowa tu u mnie, sam tego nie robię, bo tego nie umiem. Wiem, jak się je robi i co za nie kupię. A przede wszystkim to strasznie lubię.
GG! No to by było na tyle. Także no co, strasznie króciutka, strasznie króciutka. Ogólnie moja wina, bo ja miałem się dograć i to miała być brzydka szesnastka, która tutaj jeszcze powinna być 16 moich wersów, więc wtedy trwałaby prawie 3 minutki. Także głównie tutaj z mojej winy, no ale kurczę, już było późno, w sensie już późno jest na wrzucenie tej szesnastki, więc uznaliśmy, że
Dobra, Sugar, już się tutaj setny raz nie tłumacz, a ty, widzu, zostaw suba, bo powracamy z regularnymi odcinkami, a na 30 tysięcy subów nagrywam kolejnego diss tracka, tak jak było w umowie, więc czekam, aż to wbijecie. Wszyscy łapy w górę! Ej! Sugarek niestety się tutaj wysypał i będę musiał lecieć sam, no to jest dzban, ale lecimy.
<laughs> Sugar, czemu żeś nie nagrał?
Siema, to brzydka szesnastka, ale ta tutaj nie będzie płaska. Łatwa ta laska, chce już buziaka.
Ale dobra, to było dobre, to było.
Nie powiedziała, że ma już chłopaka.
<laughs>
Papa!